Slow ahead. I can go slow ahead. Come on down and chum some of this shit. You're gonna need a bigger boat.
Siema. Company of Heroes 3 znowu kontratakuje, a to za sprawą najnowszej aktualizacji Onyksowy Rekin. Tutaj opowiem wam o wszystkich najfajniejszych i najważniejszych nowościach. Ta darmowa aktualizacja skupia się bardziej na naprawie i ulepszaniu tego, co już w grze się znajduje, dlatego sporo rzeczy trzeba faktycznie poczuć podczas rozgrywki, niż tak po prostu można o nich opowiedzieć, ale zrobię co w mojej mocy, żebyście zrozumieli wszystko jak najlepiej. Zaczynamy od... Nazwałem tak ten rozdział, bo nawet jeśli jakaś gra jest do dupy, to takim minimum oczekiwań od niej powinien być właśnie taki czynnik śmieszności albo fajności. Dlatego od teraz w grze będą totalnie nowe ragdole jednostek piechoty. Każda mocniejsza eksplozja albo wywali żołnierza jak szmacianą lalkę, albo zmieni go w, co ciekawe, dalej interaktywne i fizyczne kawałki mięsa, co naprawdę moim zdaniem jest całkiem przyjemne do oglądania. Wydaje mi się, że tutaj działa taka stara zasada gier, która mówi po prostu dodaj fizykę ciału, a gra będzie śmieszna. Pojazdy też stały się bardziej fizyczne. Od teraz reagują na otrzymywane strzały i inne elementy zewnętrzne, jak na przykład nierówna droga albo powierzchnia. Czyli w skrócie bujają się jak jakieś lowridery z GTA San Andreas. A większe eksplozje od teraz trzęsą kamerą. Co ciekawe, to ustawienie można sobie dopasować w ustawieniach. Kolejny przystanek to gdzie twórcy ulepszyli audio niby wszystkiego, ale żeby to ocenić, trzeba samemu wsłuchać się w te odgłosy, najlepiej podczas walki. Ja tylko powiem tyle, że faktycznie kilka broni małokalibrowych brzmi teraz o wiele lepiej niż poprzednio, a w walce czołgów faktycznie da się usłyszeć uderzenie pocisku o pancerz, ale ogólnie całego audio tej gry dalej nie nazwałbym jakimś super przyjemnym, a na pewno już nie takim informacyjnym albo czytelnym. No nie jest to jeszcze poziom z chociażby CoH 2, trochę jeszcze brakuje. Praktycznie wszystkie mapy zostały ulepszone graficznie, głównie o jakieś takie szczegóły otoczenia, czyli ładniejsze podłogi, piasek, kamienie, no i przede wszystkim oświetlenie. Mi chyba najbardziej się właśnie podobają te bardziej szczegółowe powierzchnie. O. Mgła wojny wreszcie odkrywa się w taki płynniejszy sposób, a nie jakoś takie jakby chciało, a nie mogło. Niby taka mała pierdoła, ale zawsze jakoś tak przyjemniej się na to patrzy. I teraz całkiem spora rzecz, bo wszystkie grupy bojowe dostały lifting graficzny. Całe menu wybierania tych różnych umiejętności z grup nie wygląda już jak zrobione w Paincie i nawet punkty dowodzenia, te małe pomarańczowe diamenciki też lepiej wyglądają. Całkiem sporo starych ikonek zapożyczonych z CoH 2 również zostało zmienionych na ten styl z trójeczki, które wyglądają o niebo lepiej. Poza tą. Co to w ogóle jest? Co to za morda? Ostatnia tutaj miła zmiana to teraz faktycznie wszystkie efekty wpływające na jednostkę są wypisywane na tym pasku obok portretu. Każdy status ma swoją nazwę i przedstawia dokładne informacje dotyczące statystyk. Teraz Przede wszystkim bardzo duże zmiany w TTK, czyli Time to Kill, dla jednostek piechoty. W dużym skrócie od teraz cała piechota jest tak jakby ogólnie celniejsza i bardziej zabójcza, przez co podbieganie na pałę do wrogich jednostek na bliski dystans nie jest już aż tak opłacalne, bo połowa oddziału najpewniej zginie, zanim zdąży dobiec do przeciwnika. Reworku albo może bardziej takiego ponownego rozpatrzenia przez twórców doczekały się też po dwie jednostki z każdej frakcji. Mniej więcej najczęściej została dodana dla nich jakaś nowa pasywka, może zmieniona umiejętność, pewnie jakieś tam statystyki pozmieniane, ale to też trzeba już w rozgrywce to dokładniej sprawdzić, czy te zmiany wyszły na plus. A pozostałe pierdoły to możliwość na przykład wyboru losowej frakcji na multi, co może drastycznie przyspieszyć wyszukiwanie meczów. Od teraz można też wyświetlić historię meczów i to nie tylko swoją, ale również i innych graczy. Wreszcie pojawił się system wykrywania AFK. Czujecie, że to teraz w ogóle nie było takiego czegoś? Czyli po minucie dostaniecie albo ktoś dostanie ostrzeżenie o nieaktywności, a po 2 minutach bezczynności właśnie rozpocznie się głosowanie za wywaleniem tego kogoś. Nowa mapa 4x4 zwana Czarnym Złotem, czyli duża, bardzo otwarta mapa pustynna, którą jeśli chcecie bardziej zobaczyć, to odsyłam was do tego mojego filmu tam na górze po prawej, gdzie grałem tam z widzami. Poprawione holowanie, które po prostu jest teraz szybsze i mniej zbugowane. I na koniec rework materiałów wybuchowych, czyli miny wykryte przez wykrywacze min od teraz będą dezaktywowane, ładunki wybuchowe też. Czyli żadna jednostka ich już nie odpali. No chyba że <laughs> ta jednostka z wykrywaczem sobie pójdzie, no to wtedy miny znowu zaczną działać normalnie. Natomiast same ładunki wybuchowe stały się dla wszystkich frakcji bardziej powszechne, po prostu więcej jednostek może je rozłożyć. Kolejną zmianą jest to, że ładunki są teraz wykrywane przez wszystkie jednostki, ale z niewielkiej odległości. Natomiast wykrywacze min dalej mogą je dezaktywować. Dlatego ważne jest, żeby pozycjonować je w trudno widocznych miejscach albo używać na przykład zadymienia, które ogranicza widoczność. I na koniec zostaje... Tutaj głównie pracowali nad AI i poziomem trudności, ale UI naszych kompanii również doczekało się ulepszenia w postaci takiej oto karty. Teraz pod każdym emblematem wyświetlany jest również pasek tak jakby możliwości ruchu naszej kompanii, że już nie trzeba klikać na każdą osobno, tylko widzimy jakby na tej całej mapie strategicznej tam możliwości ruchu każdej kompanii. Podczas tury wroga wreszcie pokazywane są nam jego działania. Czujecie to, że od premiery, kiedy wróg wykonywał swoją turę, to kamera po prostu się blokowała. Potencjalnie nawet nie widzieliśmy, co robią Niemcy. No po prostu to była totalna masakra. Nie wiem, no do zwolnienia taki ktoś był od razu, kto to wymyślił. Samoloty nie zabierają już limitu populacji, więc można mieć ich, nie wiem, tysiące. Nikt chyba jeszcze tego normalnie nie testował, ale domyślam się, że na pewno to będzie niezła tam jazda. A to wszystko po to, żeby zachęcić nas bardziej do używania ich, co bezpośrednio wiąże się tak jakby z ogólnym zwiększeniem poziomu trudności na mapie strategicznej, ponieważ na przykład umocnienia wroga jak bunkry albo 88 biją więcej naszym kompaniom.
Ogólnie poziom trudności został bardziej, jakby to nazwać, dopracowany, cokolwiek właśnie to znaczy. Ja to rozumiem w taki sposób, że jakby poziom łatwy stał się łatwiejszy, natomiast poziom trudny stał się trudniejszy. 3 nowe mapy do potyczek podczas kampanii, jakieś nowe zadania główne i zadania poboczne podczas tych potyczek też zostały takie jakby bardziej przemyślane, na nowo odwiedzone przez twórców. I tutaj coś miłego, czyli dwie te same mapy albo dwa te same zadania już nie powinny nigdy występować pod rząd, bo tak się czasami zdarzało, że mieliśmy jedną mapę w potyczkach 3 razy pod rząd albo jedno zadanie 3 razy pod rząd, to też gdzieś tam na live mi się zdarzyło. I najważniejsze moim zdaniem to od teraz walka z różnymi rodzajami kompanii niemieckich faktycznie ma wpływać na ich zachowanie podczas bitwy. I najważniejsze moim zdaniem to od teraz walka z różnymi kompaniami niemieckimi faktycznie ma wpływać na ich zachowanie podczas tych bitew i na jednostki, które robią, czyli na przykład kompania pancerna ma faktycznie zaczynać bardziej od produkcji lekkich pojazdów, jakieś tam 2-2-1 i szybciej na przykład iść w czołgi Panzer IV, podczas gdy kompania Luftwaffe będzie korzystać bardziej ze wsparcia lotniczego i zrobi na przykład jednostki takie jak Fallschirmjäger albo Wirbelwind. Ale to będę testować już pewnie na najbliższych live'ach, gdzie właśnie będę kończyć tą kampanię nieszczęsną, więc zapraszam zainteresowanych tutaj na live'y. I to wszystkie najważniejsze nowości w tej aktualizacji. Sporo zmian na lepsze, nie da się tego ukryć, ale raczej elementów, które już były właśnie w grze. Nie ma tutaj zbytnio nowego kontentu, a szkoda, bo gra naprawdę bardzo pilnie go moim zdaniem potrzebuje. Dzięki za uwagę, pamiętajcie jakieś łapce w górę, jeśli wam się podobało, albo o subie, żeby nie przegapić żadnych nowych super filmów z CoH3 albo innych bajerów. Pozdrawiam, Łysy z Kocha i nara.